Z grzeczniutkim ukłonem, z uśmiechem radości witamy serdecznie babcie i dziadków. Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie gniewać, gdy coś źle wypadnie, bo my nie artyści, tylko małe dzieci, a cieszyć nas będzie wasz uśmiech na twarzach.
Są takie dwa dni, jedyne dni w roku. To święto babci i dziadka. O tym ważnym święcie zawsze pamiętamy i dla babci i dziadka przedstawienie mamy.
Zaraz zatańczymy, zaraz zaśpiewamy, dla babci i dziadka pięknie wystąpimy. Serduszko maleńkie silnie dziś puka, złoż życzenia, to też wielka
Wyczaruję dla babuni suknię z kropel rosy, przez włosów wstążkę tęczy, plotę jej we włosy. Babciu, droga babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu, droga babciu, bardzo kocham ciebie. Babciu, droga babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu, droga babciu, bardzo kocham ciebie. Namaluję dziadziusiowi rybę pełną rzekę, koszyk grzybów, działkę z okien, pieska na pociechę. Dziadziu, drogi dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu, drogi dziadziu, bardzo kocham ciebie. Dziadziu, drogi dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu, drogi dziadziu, bardzo kocham ciebie. Babciu miła, dziadku drogi, przychodzimy w wasze progi i z okazji tego święta mamy buzie uśmiechnięte, więc uśmiechy dziś dajemy, babcię, dziadka całujemy. I wy przy tak wielkim święcie bądźcie także uśmiechnięci. My was, dziadkowie, bardzo kochamy. O waszym święcie zawsze pamiętamy. Wręczymy kwiatek, ucałujemy i przyrzekamy, grzeczni będziemy.
Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadziusia. Dziś życzenia mówi wnuczek, a piosenki śpiewa wnusia.
A Aby babcia i dziadziunio w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili.
Moja babcia lubi śpiewać, moja babcia lubi grać, lubi czytać dobre książki, a w niedzielę dłużej spać. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznicę i ubrania nasze prać. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznicę i ubrania nasze prać. Moja babcia jest zadbana i ubiera modnie się. Chodzi często do fryzjera i wspaniale trzyma się. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznicę i ubrania nasze prać. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznicę i ubrania nasze prać. A ja kocham swoją babcię i pomagam ciągle jej. Chcę, by długo była młoda i by żyło się jej lżej. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznicę i ubrania nasze prać. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznicę i ubrania nasze prać.
Narysuję słonko tobie i życzenia im ozdobię. Przyjmij naukę dziś z kwiatkami, bądź szczęśliwa razem z nami.
Dziadziu, dziadziu, coś ci powiem, podziękuję i opowiem za te bajki przeczytane, za poranki roześmiane, za spacery długie nasze, gorące serce i każdy uśmiech.
Kochamy nasze babcie i dziadków też kochamy. W dniu babci i w dniu dziadka życzenia wam składamy. Bez was smutny byłby świat. Żyj nam babciu, żyj nam dziadku, co najmniej dwieście lat. Pozdrawiamy was! Kochamy was!